W 2024 roku Roblox wypłacił ponad 900 milionów dolarów na rzecz deweloperów gier na Robloxie. Prawie 4 miliardy złotych. A przyjrzyjmy się, jak wygląda teraz najpopularniejsza gra na Robloxie. Gra, która w jednym momencie skupia prawie milion graczy. Escape Tsunami for Brainrot. Tak właśnie prezentuje się gierka, która dziennie zdobywa kilkadziesiąt milionów odwiedzin, w którą cały czas gra prawie milion osób. A po rozmowie z deweloperami udałoby im się zrobić taką gierkę dosłownie na tych samych skryptach, na tych samych modelach w tydzień. Przez jednego dewelopera. Zobaczcie, jak ta gra jest przepełniona, przepchana różnego rodzaju lucky blokami czy samymi mikropłatnościami za robuxy. Dosłownie tak teraz wygląda każda gra na Robloxie, a pamiętajcie, że każdy robux, który tutaj wydacie, to są tak naprawdę dolary dla właściciela gry. I zobaczcie, ile tego tutaj jest. Wszystko tak naprawdę możemy kupić za robuxy. I pomyślcie teraz, że kilka milionów użytkowników codziennie różnych ma dostęp do takiego sklepu. I załóżmy, że tylko 1% osób będzie coś kupował. To chyba niedużo, prawda? Do moich obliczeń uznam, że w tą gierkę gra codziennie tylko 5 milionów unikalnych użytkowników. Przemnożę to w tym momencie przez 1%, co nam daje 50 tysięcy codziennie aktywnych kupujących. I załóżmy, że taki średni gracz wyda 300 robuxów. Jakby ktoś pytał, 300 robuxów to jest równowartość pewnie jakieś 18 zł. Przy takim sklepie w tej gierce naprawdę ciężko jest mniej wydać, sam w niej wydałem 2000 robuxów, więc wydaje mi się, że nie są to przesadzone liczby. Daje nam to 15 milionów robuxów codziennie przychodu. Sam twórca z tego dostaje 70%, dlatego przemnażam to przez 70 i mamy 10,5 miliona robuxów. I w tym momencie do kalkulatora wrzucam 10,5 miliona robuxów. Ponieważ tak, Roblox oferuje nam możliwość wymiany robuxów na prawdziwe dolary i jest to w 100% legalne. Możemy to sobie na przykład wypłacić na przelew w banku. Jak myślicie, 10,5 miliona robuxów to są według mnie takie bardzo pesymistyczne założenia. Ile to będzie dolarów? W końcu to jest tylko jakaś głupia gierka na Robloxie. To wygląda jak rozpikselowana gra przeglądarkowa z roku 2013. Ile taka gra może zarabiać dziennie? 500 dolarów, 200 dolarów, 1000 dolarów? Może 10 tysięcy złotych na przykład? Otóż nie, wszystkie te propozycje są błędne, ponieważ według kalkulatora jest to 40 tysięcy dolarów. 40 tysięcy dolarów codziennie, 150 tysięcy złotych. Ja to policzyłem dla codziennej wartości. Oczywiście wiadomo, na tą gierkę będzie bardzo mocno spadał hype i generalnie gracze będą po prostu z niej wychodzili, ale chcielibyście zarobić 40 tysięcy dolarów? Podejrzewam, że każdy by chciał, nawet niech to nie będzie 40 tysięcy dolarów, nawet uznajmy, że przestrzeliłem się dwukrotnie. No to chcielibyście zarobić 20 tysięcy dolarów nadal, jeżeli się przestrzeliłem dwukrotnie i na przykład będzie dwa razy mniej graczy? Albo Nawet uznajmy, że przestrzeliłem pięciokrotnie, tak? To już w ogóle według mnie jest niemożliwe, ale nawet jakbym przestrzelił pięciokrotnie, to 10 tysięcy dolarów, nadal to jest dniówki. Prawie 40 tysięcy złotych dniówki. No brzmi jak roczna pensja prawdopodobnie większości Polaków, albo przynajmniej większej części, a to jest gierka na Robloxie, która tyle pieniędzy zarabia w jeden dzień. I chciałbym przypomnieć zdanie, które powiedziałem wcześniej. Doświadczony deweloper byłby w stanie zrobić taką gierkę w tydzień. Sam jeden deweloper. Nie potrzebowałby do tego masy specjalistów, masy osób, które by mu pomagały. Jeden deweloper. I pewnie myślicie, że ta gierka to jest jakiś fenomen, że tylko taka, powiedzmy, gówniana gierka pod względem skryptów czy pod względem wyglądu się przebija aktualnie na Robloxie. W topce gier na Robloxie mamy jeszcze grę Steal a Brainrot, w którą gra w tym momencie pół miliona aktywnych graczy. Chciałbym tylko powiedzieć, że ta gierka ma 55 miliardów wizyt i to wszystko nabiła w pół roku. 55 miliardów wizyt to jakbyśmy wzięli naszą planetę i jakby każdy na naszej planecie zagrał w tą grę 7 razy. Niezależnie czy byłby osobą, powiedzmy, która nie ma dostępu do internetu, niezależnie czy byłby to 100-letnia babcia, to i tak, i tak by to zagrała 7 razy. Jak wejdziemy do takiego Steal a Brainrot, to jak widzimy tutaj też możemy poszaleć, jeżeli chodzi o Robuxy. Dla przykładu taki admin panel kosztuje 7,5 tysiąca. Witam was w kolejnej gierce na Robloxie o Brainrotach. Jak myślicie, ile taka gierka ma osób? Generalnie tutaj z tego, co mi się wydaje, chodzi o to, że po prostu powinniśmy rozwalać te lucky bloki. Sam nawet tego nie wiem, chyba to trzeba kupić, tak? Dobra, kupmy. Trzeba rozwalać takie lucky bloki. Animacja rozwalania według mnie jest bardzo ładna. Sami do nas biegnie. Mamy Brainrota, zbieramy go do bazy. W sumie jak w każdej praktyce gierce o Brainrotach. I jak myślicie, ile w to gra osób? Tak, prawie 200 tysięcy w tym momencie. 200 tysięcy osób. A i w tym momencie chciałbym zaznaczyć, że to są normalne wartości codziennie, ponieważ kiedy taka gra dostanie aktualizację, to na przykład w Steal a Brainrot nie gra już te pół miliona osób jak wcześniej, tylko 12 milionów. Tak, mamy 12 milionów osób w jednym momencie na jednej grze na Robloxie. Więc jeżeli się nudzisz i powiedzmy, nie wiem, masz 10, 12, 15, 18, 20 lat, nie masz co robić, to według mnie polecam się zainteresować czymś takim jak Roblox Studio. Żebyś mógł być deweloperem takich gier i nie musisz umieć wszystkiego, wystarczy, że ogarniasz jakieś skrypty, wystarczy, że ogarniasz sobie modele, wystarczy, że ogarniasz sobie różnego rodzaju efekty dźwiękowe i już ludzie cię będą mogli wynajmować albo za dolary, albo za po prostu robuxy. I tak, w tym momencie jest bardzo dużo osób poszukiwanych do gier na Robloxie, bo coraz więcej osób zauważa, że jest to horrendalnie opłacalny biznes. Nie chcę tutaj nic mówić, ale moim marzeniem na Robloxie od jakoś 3 lat jest zrobienie gry na Robloxie. I w tym momencie będę mówił na własnym przykładzie, żeby nie było, że operuję tylko na zmyślonych liczbach, bo Ponad 2 lata temu, prawie 3 lata temu stworzyliśmy taką gierkę jak Lumber Masters. Jak widzicie, tutaj jest nawet mój skin na miniaturce. I muszę wam powiedzieć, że w tą gierkę grali ludzie tylko przez 2 dni ze względu na to, że było bardzo niedopracowane. Jak na obecne realia Robloxa zebraliśmy tylko 200 tysięcy wizyt, co naprawdę nie jest dużą ilością. Tak jak mówiłem, gierka była tylko grana przez 2 dni. I pomimo tego, że uważam, że była to największa porażka w całej mojej karierze na YouTube, dosłownie nie zrobiłem większego faila niż to, ponieważ zatrudniłem niewłaściwe osoby, osoby, które nie miały doświadczenia, które mówiły, że miały doświadczenie, to ta gierka, żeby was nie skłamać, zarobiła 200 tysięcy robuxów. Tylko w 2 dni. A jeżeli do naszego kalkulatora wrzucimy 200 tysięcy robuxów, to zobaczymy, że w 2 dni ta gierka zarobiła 750 dolarów, jeżeli byśmy to wymieniali na prawdziwe pieniądze. Generalnie nie zarobiłem tego sam, oczywiście musiałem podzielić się też z osobami, z którymi robiłem tą gierkę, więc to wyszło dużo mniej, jeżeli chodzi o moją osobę, więc nawet tego nie wypłacałem, tylko wszystko poszło na odcinki, na Game Passy, na prywatne serwery i tak jakoś 100 tysięcy robuxów przepadło. Robiliśmy jeszcze jeden śmieszny projekt, tylko w tym momencie nie mogę go znaleźć, mianowicie robiliśmy gierkę na live'ie przy pomocy średnio zaawansowanych deweloperów z Polski. Generalnie sama gierka powstała w 2 godziny, dosłownie chyba się w nią nie grało nawet, a jeżeli graliśmy, to graliśmy przez 2-3 godziny i ta gierka zarobiła około 25 tysięcy robuxów, dlatego naprawdę da się na tych grach na Robloxie tyle zarobić robuxów. I w tym momencie na Robloxie może się wybić dosłownie każda gierka, tak jak wam pokazywałem wcześniej, gry o brainrotach, to mamy jakieś Rob It, no nie wygląda fajnie, 30 tysięcy graczy. Gwarantuję wam, że jeżeli zrobicie taką gierkę, która nawet niech będzie miała 10 tysięcy graczy, to i tak w tym momencie nie musicie pracować, bo taka gierka, która ma 10 tysięcy graczy, was totalnie utrzyma. A jeżeli zrobicie gierkę, która będzie miała 1000 graczy, to będziecie mieli świetny dodatek dosłownie do, nie wiem, do waszego wynagrodzenia, czy w ogóle zaczniecie coś zarabiać. W tym momencie na Robloxie jest tyle graczy, nigdy nie było więcej graczy na Robloxie. W tym momencie w 14 najpopularniejszych gierkach na Robloxie znajduje się ponad 6 milionów graczy. I tutaj weźmy sobie na porównanie Steama, ze względu na to, że jest to największa platforma, gdzie są gry i tam generalnie jak gierka się wybije, to też jest uznawana za sukces, to generalnie na Steamie jest 4 miliony osób. Tak, czyli Roblox ma 150% więcej graczy niż Steam w najpopularniejszych grach. Salon de Fiesta, super ikonka, 15 tysięcy graczy. Naprawdę takich ewenementów jest od groma. Pamiętajcie też, że w tym momencie bardzo dużo deweloperów korzysta z AI, dlatego sama nauka takiego właśnie robienia gier na Robloxie nie jest w tym momencie taka skomplikowana i zawsze można się wspomagać tym AI. Jeżeli na tym kanale mamy jakichś deweloperów, którzy chcieliby razem ze mną zrobić gierkę, w sensie, żebyście zrobili tą gierkę dla mnie, to bardzo proszę, odezwijcie się na Discordzie.